Zaczynamy oszczędzanie z Kauflandem. Co wy na to? Przeglądnę dla was dzisiaj bardzo szybko gazetkę, która obowiązuje od czwartku do wtorku, od 15 do 20 grudnia. Zaraz przed świętami polujemy na różnego rodzaju promocje. Na ser zawsze warto zapolować. Ser Mlekpol Gouda za 2,69. No to dobra cena za 100 gramów, trzeba przyznać. Mandarynki, one mniej więcej cały czas oscylują w różnych sieciach wokół tej ceny. 4,95. Paprykę też widzicie w dobrej cenie. Na pierwszej stronie też karkówka wieprzowa. Taniej o 28%, 14,99 kosztuje. Co jeszcze? Na przykład, jeśli polujecie na uszka, na przykład na Wigilię, no to znajdziecie je w Kauflandzie w różnych cenach, różne wigilijne smaki. Zobaczcie, zróbcie sobie stop klatkę najwyżej. Przy biesiadnym stole spotykamy się, no i mamy gotowe dania. Jeśli ktoś nie lubi siedzieć w kuchni, ma każdy do tego prawo, jakby nie było. Z Kauflandem oszczędzamy na oleju, na maśle 5,99 za masło, a za olej przy zakupie 4 sztuk 9,74. To myślę jest naprawdę dobra cena. Jeśli ktoś lubuje się w kawie Tchibo Family, w tej popularnej żółtej, to z kartą Payback zapłaci 12,99. Albo też Pepsi 5,79 za 2 razy 2 litry, w sensie jedna butelka. Nie jest tak dobrze, słuchajcie. No i mamy super weekend. Oczywiście w Kauflandzie na przykład ziemniaki jadalne 5,99. Wiecie, to 5 kg opakowanie, to nie jest tak źle, złoty 20 za kilogram. Rama, margaryna 7,89, alternatywa dla masła. Albo też szynka konserwowa, albo kawa, która ma 250 gramów, kosztuje 15,99. O maśle wspomniałem, oferta specjalna, 3 sztuki maksymalnie na osobę na paragon i trzeba zrobić zakupy za 60 zł, ale to przecież się gumy teraz kupi i 60 zł się da. 5,99 masło ekstra. Olej też wspomniałem, ale też warto o nim pamiętać. 9,74, 4 sztuki musimy kupić, ta końcówka nam powinna o tym przypomnieć. W Kauflandzie również kawy, zobaczcie sobie przegląd kaw, a i Woseba, a i Jacobs, a i potem przejdziemy do herbatek, na przykład Lipton, Earl Grey, różnego rodzaju kawy i herbaty. Zabrakło mi słowa. Dziękuję bardzo. Szybki przegląd gazetki, która ma o wiele, wiele więcej stron. Warto ją przewertować, ale myślę, że najważniejsze według mnie zostało wybrane. Cześć.